Lubią.
Wszyscy lubią. Nikt nie lubi, ale wszyscy to mają. W zasadzie każdy motocyklista, każdy motocyklista prędzej czy później tego doświadcza.
Ale to z wieloma rzeczami w życiu tak jest, że ci się wydaje, że coś z tobą jest nie tak, potem idziesz i okazuje się, że wszyscy ludzie wokół to mają.
Tak. I że można przeciwdziałać, nie?
Tylko nikt o tym nie mówi, no.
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 Głośno.
Na przykład mówimy o stulejce.
Można sikać dalej. Mówisz o stulejce?
No, że dużo ludzi ma.
A co to jest stulejka?
No nie wiesz?
Nie.
A możesz się przyznać, to naprawdę, to nie jest nic nadzwyczajnego. Ludzie to mają, nie wszyscy to mają, ale ludzie mają, jest taka powszechna przypadłość.
To spoko. To spoko.
Dobra jest.
No i to jest bardzo też bardzo, bardzo powszechne. Nie, nie mówimy tylko o motocyklistach. Eee, tak.
Że mają stulejkę?
Ty nie masz?
Dobra, no fiksacja wzroku. Yy, no fiksacja wzroku to zjawisko, które pojawia się w przypadku yy, praktycznie w każdym, nie tylko przy jeżdżeniu motocyklem, ale zawsze pojawia się fiksacja wzroku.
No przy, przy rowerze, przy samochodzie, za każdym razem, kiedy pojawia się panika.
Tak, za każdym razem, kiedy pojawia się panika, zaczynamy obserwować niebezpieczny punkt albo element, który sprawia nam niebez- niebezpieczeństwo. Kiedy na przykład zak- zakręcamy jakoś bardzo mocno, mamy ostry zakręt, no i to patrzymy w miejsce, oczywiście od razu mamy wizję tego, że nie wyrobimy, mamy wizję tego, że zaraz w coś uderzymy. No i teraz normalnym odruchem jest szukanie tego elementu, w który zaraz uderzymy, bo on jest niebezpieczny. No więc szukamy tego elementu, znajdujemy go i potem okazuje się, że dziwnym trafem jakoś w niego wjeżdżamy, mimo tego, że ciągle patrzyliśmy, śledziliśmy go.
Tak. Bo nasz wzrok w tym momencie się blokuje. I patrzymy tylko i wyłącznie panicznie w ten jeden punkt, w który nie chcemy uderzyć i właśnie w niego uderzamy.
Jest taka zasada motocyklowa, że jedziesz tam, gdzie patrzysz. Czyli patrzysz w niebezpieczeństwo, wjeżdżasz tam. Patrzy, patrzysz w drzewo, pewnie w nie wjedziesz.
Tak.
Patrzysz w inny samochód, pewnie w niego wjedziesz.
Because you can't go fast when you get on something like that or anything. Now, well, buddy. Oh my God! Oh fuck! Oh fuck!
Ja osobiście doświadczyłem tego kilka razy. Nawet nie wiedziałem właśnie, że to jest to, że to ma swoją nazwę, że tak to działa, że można się e, nauczyć, żeby to omijać, tak?
Hmm.
Obejść to, odblokować sobie ten wzrok. Nie wiedziałem o tym, to chociażby tutaj w Kisielinie, kiedy na dłuższej, na długiej patelni za bardzo, za dużą prędkość miałem, z nie, ten zakręt zaczął się ściaśniać, wystraszyłem się, skupiłem się na oponach, wjechałem w opony, tak?
No, no. No.
Inna sytuacja, <clears throat> dwa samochody, samochód mi wyjechał, skupiłem się na tym samochodzie. No na szczęście udało mi się właśnie już wtedy odblokować, ominąłem go, tak? Ale był taki te pół sekundy, kiedy patrzyłem się tylko na ten samochód, mówię przypierdolę. Już widziałem siebie na tej masce, nie? Na szczęście udało się to ominąć, ale w internecie możemy zobaczyć wiele takich rzeczy. Nie, nie, niekoniecznie Że zakręt mocno się ściaśnia, ale na przykład pojawia się niebezpieczeństwo w postaci barierek.
Tak. Albo w postaci rowu.
Zakręt jest albo w postaci rowu. Teoretycznie, gdyby tego nie było tam, oni by ten zakręt przejechali, ale widzą rów i automatycznie w panice zaczynają hamować, bo to jest niebezpieczeństwo, wpadają dokładnie do tego rowu, bo jego się boją, na niego patrzą, w niego wjeżdżają. Tak samo barierka, którą by spokojnie by ten zakręt przejechali, ale była barierka, wystraszyli się, zaczęli hamować, uderzyli w barierkę.
Myślę, że bardzo łatwo można sprawdzić, czy także u Was nie występuje fiksacja wzroku. Wybierzcie sobie jakiś punkt na ulicy. Zwróćcie uwagę na to, że im bardziej będziecie ją obserwować, tym większa szansa jest, że przejedziecie po niej, tak? Zauważę jakiś brud na asfalcie, patrzę na niego, żeby nie przejechać, już próbuję wym- i przejeżdżam po nim. Normalny, normalna, standardowa rzecz. No i jedynym sposobem na to, żeby pozbyć się tego odruchu, bo to jest odruch tak zwany samozachowawczy, jest odruch, który powoduje, że obserwujesz cały czas niebezpieczeństwo, żeby uniknąć go, no ale akurat w przypadku motocykli jedziesz y, tam, gdzie patrzysz, więc wjeżdżasz w to niebezpieczeństwo, więc trzeba ten odruch, który teoretycznie powinien nam ratować życie, musimy się go w normalnym świecie oduczyć.
Tak, musimy się nauczyć patrzeć tak naprawdę. To jest ta rzecz, której się nauczyłem właśnie na niewielkich torach wyścigowych, czyli patrzenie w zakręcie.
Mhm.
Czyli w momencie, kiedy wjeżdżasz w zakręt, patrzysz już na jego wylot, a nie patrzysz w środek zakrętu.
Mhm.
I to sprawiło, że chociażby na ostatnim wyjeździe w Hiszpanii, gdzie fiksacja wzroku czy też panika spowodowałaby, że wyleciałbym sto metrów w dół w przepaść, dzięki temu, że wiedziałem jak jeździć, udawało mi się tam bez problemu jeździć i czerpać frajdę z pokonywania kolejnych zakrętów, ponieważ wjeżdżając w zakręt już patrzyłem w jego wylot.
Mhm.
Trochę się śmieję i to, to w zasadzie jest wszystko. To jest proste lekarstwo na panikę.
Natomiast ja ćwiczyłbym dodatkowo jeszcze do tego obserwację ogólną, czyli unikałbym skupiania się na jakichś bardzo konkretnych punktach. Starałbym się wzrokiem obejmować jak największy obszar, a nie skupiać się na detalach drogi albo element, elementach, które gdzieś tam mijamy, no nie? Obserwować drogę przed sobą jako jedną większą całość, pomijając drobne detale. I to y, ja tak przezwyciężyłem swoją fiksację wzroku, na przykład na torze.
I jeszcze jedna ważna rzecz. Powinniśmy się patrzeć daleko przed siebie.
Daleko przed siebie, tak.
Dużym błędem jest to, że patrzymy się właśnie na drogę przed motocyklem i w tym momencie prędkość, którą odczuwamy, jest dużo większa, dużo łatwiej spanikować.
Mhm.
Natomiast kiedy patrzymy się daleko, okazuje się, że ten sam zakręt, który znamy od lat, możemy przejechać ze znacznie większą prędkością.
Dokładnie.
Hmm. O czym my mówiliśmy? Może sobie przypomnę.
A ostatnio czytałem fajny artykuł. Mój kolega wyścigowy Rinas napisał artykuł o wyjeżdżaniu, o przejeżdżaniu zakrętów w Poznaniu.
Ostatni tak naprawdę zakręt, czyli wyjście na prostą startową.
Mhm.
I opisał to w ten sposób, że przy odpowiedniej prędkości, odpowiedniej trajektorii motocykl zostaje wyrzucony siłą odśrodkową na zewnętrzne tarki. I on opisał to właśnie w taki sposób, że mówi, że na pierwszy rzut oka rzeczywiście masz wrażenie, że nie zmieścisz się w tej tarce, że wylecisz na trawę, tam jest bardzo blisko murek, tak więc wygląda to niebezpiecznie. Natomiast on napisał, nie martw się, na pewno się zmieścisz. Nie patrz. Popatrz tam, gdzie masz jechać, nie patrz na murek, na pewno się zmieścisz. Ostatnio na Speed Dayu eksperymentowałem z nieskupianiem się na tym, czy się zmieszczę, czy się nie zmieszczę w zakręcie. Po prostu e, starałem się jak najmocniej, jak najszerzej pokonywać zakręty, natomiast obserwując to, gdzie chcę jechać, a nie, mm, a nie niebezpieczeństwo, na przykład tam wypadnięcia.
To było wtedy, jak cię ta kosiarka wyprzedziła?
Kiedy jako siarka wyprzedziła, tak. Ale mnie ojebał, skubaniutki. Zapraszam Was do kolejnego odcinka. Będziemy w nim y, poświęcali uwagę właśnie y, takim y, niebezpieczeństwom czyhającym na motocyklistów i będziemy starali się rozwiązywać te problemy na bieżąco.
Bang!
Bang!
A później powiemy o tym kolesiu, co uprawiał seks z motocyklem.
Dobrze.
<laughs>
Oh, fuck! Oh my goodness!